Cześć moi drodzy. Dzisiaj postaramy się dać odpowiedź na pytanie, ile masz lat? Скільки тобі років? Ile masz lat? I tu właśnie jest ważna końcówka. Kiedy mówimy lat, a kiedy lata. Czyli my mówimy tam mam dwanaście lat, albo mam dwadzieścia cztery lata. Raz mówimy lat, a raz lata. Więc zasada jest taka. Jeden rok, dwa, trzy, cztery lata. Dalej od pięciu do dwudziestego jednego lat, czyli pięć lat, osiem lat, dwanaście lat, dwadzieścia jeden lat, nie rok, lat. Rok tylko jeden. I dalej dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery lata. dwadzieścia pięć i tak dalej, sześć, siedem lat. I wszędzie dalej od dwudziestu, gdzie przy dziesiątkach będzie dwa, trzy, cztery, to będzie lata. Na przykład trzydzieści dwa lata, pięćdziesiąt cztery lata, osiemdziesiąt dwa lata. W innych przypadkach lat. Na przykład tam, gdzie nie ma dwa, trzy, cztery. Na przykład czterdzieści lat, czterdzieści jeden lat, czterdzieści siedem lat, trzydzieści pięć lat. Takie zasady. Mam nadzieję, że to było zrozumiałe. Jeżeli będą jakieś pytania, zadawajcie. I dziękuję za uwagę i do zobaczenia.